Dzień dobry. Dzisiaj wykonam proste, ale zarazem zjawiskowe doświadczenie, jakim jest tak zwane chemiczne jojo. Będzie nam potrzebny olej, soda oczyszczona, naczynie, ocet zabarwiony, pipety bądź strzykawki. Do naczynia wsypuję sodę oczyszczoną, wlewam olej, następnie za pomocą pipety biorę ocet i wlewam go do naszej mieszaniny. Dzięki temu powstaje nam właśnie nasze chemiczne jojo. No dobrze, ale jak to się stało? Ocet jest to wodny roztwór kwasu octowego, natomiast soda to wodorowęglan sodu, czyli sól o wzorze NaHCO3. Ponieważ ocet ma większą gęstość niż olej, to opada na dno naczynia. Jednak gdy znajdzie się już na dnie, dotyka